Jestem pod ogromnym wrażeniem tak niesamowitego miejsca, magicznego miejsca. Widać, że tworzą odrestaurowany pałac został przez ludzi z pasją, ogromną pasją i koneserów sztuki, pięknej sztuki. Także jestem zauroczona.
Zobaczyliśmy, jaka jest oferta, no, zaimponowała nam, dlatego wybraliśmy Sylwester w Sulisławiu.
Znakomite jedzenie, świetna zabawa, ładny, fajny wystrój i świeże powietrze.
Jest to naprawdę cudowne miejsce, gdzie można spokojnie wypocząć, można skorzystać z przeróżnych zabiegów, można doświadczyć czegoś tak naprawdę zupełnie innego niż w zwykłym hotelu, w zwykłym szarym miejscu.
Zabawa przebiega bardzo, bardzo fajnie, dobre jedzenie, dobry alkohol i świetna orkiestra. Jeżeli ktoś jest z okolic Wrocławia i szuka dobrego miejsca na spędzenie Sylwestra, to na pewno to miejsce jest odpowiednie.
Piękne wnętrza, no po prostu niepowtarzalny klimat, a jednocześnie tak pośród zieleni, cisza, spokój. No to dla nas jest ważne, tak? Bo mieszkamy w dużym mieście, gdzie rzeczywiście życie szybko się toczy.
Serce Dolnego Śląska, wspaniała impreza, hotel pięciogwiazdkowy z noclegiem, wspaniały bal, także zapraszamy.
Ten pałac to miejsce warto jest odwiedzić.
Na pewno nie tylko w Sylwestra.